Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Stronghold Definitive Edition. Misja osiemnasta, koniec wieprza. Czas dojechać grubego. No i zobaczymy, co tam nam powie.
Lud zamieszkujący ziemię wieprza ma już dość wysokich podatków i gotuje się do powstania przeciwko ciemięscy. Wybiła godzina pomsty za śmierć lorda Wełnowora. Jeśli pokonasz wrogów w tej bitwie, szale zwycięstwa w całej wojnie przechylą się na naszą stronę.
Doskonale.
Nakazano ci opanować ostatnie hrabstwo wieprza i oblegać jego warowną siedzibę. Raz już zdobyłeś ten zamek szturmem. Tym razem jednak zadanie nie będzie tak łatwe, gdyż wszystkie zniszczenia zostały usunięte, a garnizon obrońców jest teraz znacznie większy.
No właśnie, odbudował się, garnizon jest o wiele większy, ale my też mamy do dyspozycji o wiele więcej wojowników.
Nasz prosty, bezpośredni atak taranem wtedy okazał się skuteczny.
Poziom trudności oczywiście bardzo trudny. My dostaniemy do naszej dyspozycji wieżę oblężniczą, zwolnimy sobie. To jest dziwne tutaj dla mnie w tym Definitive Edition. Patrzcie, że zaczynamy mając włóczników. Sobie testowo już zagrałem tą misję. No jak widzimy, tu jest ten zamek wieprza. Zaczynamy mając tu zabitych część włóczników i strzelają do nas. Dobra, no ogólnie jak widzicie, kupę kuszników tu ma. Mega dużo ich jest. Tutaj też. Wszędzie wciul wojska. Ale my też mamy sporo ich do ataku potencjalnego. Trzeba się tylko zorganizować. A na dzień dobry to wycofać stąd.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
To wami też może się wycofam stąd.
Dokąd tym razem?
I wami stąd. Żeby tu mi ci kusznicy nie strzelali. Wy też się tu wycofajcie. Dużo włóczników, mamy dużo pałkarzy. Nie mamy limitu czasowego. Mamy po prostu zabić wieprza.
Wieża przygotowana do oblężenia.
Więc to jest ok.
Tak jest.
Weźmy pałkarzy. Kontrol dwa.
Wieża przygotowana do oblężenia.
Wieżę sobie przesuniemy.
Gotowi do boju, sir.
Was zrobimy kontrol jeden.
Czego ci trzeba?
I poczekamy tu, bo on oczywiście yy, będzie...
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Uciekaj, kurczaku, bo ci przytnę skrzydełka.
Co ty pierdzielisz, chopie? Za głupoty gadasz. Godusz.
Możesz na nas liczyć.
<laughs> Godosz. Jakiś pierdolety.
No to yy,
Dobra, tu lecą sobie pałkarze. My ich oczywiście zabijamy. Nie wiem, czemu tak robi, ale no. Tak robi pan wieprz. Więc no, nie, nie wróżę mu tutaj zbyt wielu sukcesów z taką strategią. O kurczaki. Dobra, dajemy radę.
Ja na wszelki mam tutaj pałkarzy, żeby mi nie doszli, nawet jakby chcieli podejść. Dobra.
Dostępu, sir.
Raz, dwa. Na maksa tu. I będziecie tam przebijać. Raz, dwa.
Wiadomość od Sir Długoręki.
Nikt nie może nas powstrzymać.
O, dobra wiadomość.
Odbiliśmy z rąk wroga kolejne hrabstwo.
Bardzo dobra wiadomość od Sir Długoręki. Was przebijamy też tam. Tak, żeby nikt nie zaatakował.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
Tutaj wieża i teraz tym razem od tej strony będziemy atakować.
To całkiem spory rozkaz.
Zaraz wam opowiem, jaki mam plan.
Potrzebuję się do prawdziwej siły. Tak jest, szef.
Zaraz wam opowiem, jaki mam plan. Ten kopacz to tam do niczego nam się nie przyda.
Co tak daleko?
Dobra, ale wy się przydacie. Okej.
Co tak
Teraz tak, plan jest taki. Tutaj jest trochę smolnych rowów i wilczych dołów, więc jakimiś tam nieznacznymi siłami się ich pozbędziemy. Potem tutaj trzeba będzie przekopać tę fosę. Taranem rozwalić tutaj którąś część muru. Tutaj wjechać wieżą oblężniczą. Postawić ją do tego kawałka. Wbiec na mury. Zabić tych kuszników, tych kuszników. Pójść sobie może tu. Część osób wypuścić tu, bo wieprz na nas przygotował pułapkę. I cały zamek też jest w smolnych rowach. Jakbyśmy od razu po niego pobiegli, to byśmy spłonęli. Więc trzeba zostawić naszych ludzi na murach, bo podłoga to lawa. I tutaj wpuścić jakichś żołnierzy też na spłonięcie. No a potem ci, co zostaną, wchodzą do wieprza, bo nie musimy zabijać mu wszystkich żołnierzy. Wystarczy, że zabijemy samego wieprza. Zanim to się jednak wydarzy, możemy spróbować, z racji, że nie mamy limitu czasowego, yy, postrzelać sobie do ludzi na murach. Jak próbowałem to poprzednio robić, to tak sobie to ogólnie szło.
Wyruszamy.
Więc zobaczymy, jak to pójdzie teraz.
Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości.
No tu właśnie, żeby złapać miejsce, z którego można strzelić, no będzie dosyć ciężko.
Ruszamy natychmiast. Łuk będzie ci służył. Panie.
Pójdźmy sobie jakimś jednym łucznikiem i będziemy testować.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Nie mogę wycelować, sir.
Nie możesz. Tu?
Nie mogę wycelować, sir.
Nie. Tu?
Odszukać cel.
I jest ok. O. I nawet trafił, patrzcie.
Jakieś polecenia?
No i teraz ustawiamy sobie w rządku chłopaków.
Celować spokojnie. Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Problem jest tylko taki, że tutaj jest tylu żołnierzy,
Strzały gotowe.
że jak ich tak równolegle ustawiam,
Tak?
to zaraz może się jakaś odpowiedź pojawić.
Łucznicy w gotowości.
Wystarczy, że za bardzo gdzieś w bok postawię i już z innej wieżyczki złapią, nie?
Wyruszamy. Karbować strzały.
No ale co tam damy radę zrobić, to zróbmy chociaż paru.
Mój łuk będzie ci służył.
Ściągnijmy.
Odszukać cel.
Uwaga! Ruszać się!
Panie.
Na rozkaz!
To nie jest za blisko. Jest.
Szybki marsz!
Właśnie. Oj, widzicie? No i to jest to, czyli wystarczyło, że jeden podszedł za blisko
Wczytywanie.
Jakieś polecenia?
i potem nagle wszyscy mi giną.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Więc tutaj jest tak zwana odpowiedzialność zbiorowa.
Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Łuk będzie ci służył.
I w związku z tym trzeba bardzo uważać.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Kurwa. Ech, no właśnie. Bo źle się może skończyć.
Wczytywanie.
Panie.
Tu.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
E, nie mogę wycelować.
Już tam zmierzamy.
Ty możesz stąd?
Celować spokojnie.
Możesz, dobra.
Strzały gotowe. Łucznicy w
Dobra, to nie muszę ich mieć nie wiadomo ilu. Jeżeli stąd mogą strzelać, to ok. Próbujmy ich tutaj się pozbyć.
Gotowi do boju, sir. Już należą do historii.
O, trochę nie dolatują.
Na pozycjach.
Mój łuk będzie ci służył.
Kurde, czemu tak źle podchodzisz?
Wczytywanie.
No, więc jak ja to grałem sam, to szczerze sobie zrezygnowałem z tego, bo no był tutaj problem z tym podejściem.
Jakieś polecenia? Karbować strzały.
Może tych bliżej tutaj. O, lepiej.
Czekamy na rozkazy. Nie mogę wycelować, ser.
Jest to zawsze troszkę prościej.
Nie mogę wycelować, ser. Odszukać cel.
A tego ziomka nie możesz, okej.
Nie mogę wycelować, ser. Nie mogę wycelować, ser.
A tu? O, o. Lepiej.
Łucznicy w gotowości. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Nie mogę wycelować, ser.
O, patrzcie, co trzeba zrobić. Trzeba wziąć na cel wieżę i jak już zaczną napinać łuki, to zmieniamy cel, bo w wieżę mogą i zmieniamy cel na tego i dostaje on.
Nie mogę wycelować, ser. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Nie mogę wycelować. Mój łuk będzie ci służył.
Patrzcie. To niezłe. Cel tu i strzał tam.
Nie mogę wycelować, ser.
Świetne. Cel tu i strzał tam.
Nie mogę wycelować, ser.
Cel tu i strzał tam.
Nie mogę wycelować, ser.
Zajebiste. Ej, ale patent. Nie znałem tego. Cel tu i strzał tam.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Tu nie sięgniecie i tak.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Celować spokojnie.
Cel tu i strzał tu. Cel tu i strzał tu.
Strzały gotowe. Nie mogę wycelować. Karbować strzały.
A możecie cel tu i strzał tu?
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Nie sięgniecie. Za daleko cel tu i strzał tam.
Odszukać cel.
O, tutaj dajecie radę tych kuszników. To jest cenne. To jest bardzo cenne. No, to jest niezłe.
Panie.
A zmienia waszą celność, jak damy was tu i potem?
Celować spokojnie.
Nie, celność jest podobna. No dobra, to po prostu strzelajmy do tych kuszników. Skorzystajmy z tego, że tu jesteśmy, bo to wszystko spowoduje mniejsze straty w ludziach potem.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
Nie dokładam tutaj jakoś za specjalnie więcej tych strzelających jednostek, bo to jest tak, że wiecie, każda jedna jednostka może być przekroczeniem tej granicy, po której wróg zacznie nam odpowiadać.
Na rozkaz! Ruszać się! Przeładować broń.
Trzeba ostrożnie.
Czekamy na
A wiecie, my tutaj nie mamy limitu czasowego. Dobra, no i wybity kolejny.
Karbować strzały.
No i to jest taka zabawa z tymi oblężeniami wieprza. Ale wiecie, ładnie sobie tutaj przygotujemy ten zamek, to potem wszystko już będzie szło nam bardzo smooth, że tak powiem. Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Ładnie. Super. Ekstra. I nie żyje chłopek, dobra. No to teraz mi lepiej poszło, powiem wam, niż na poprzednim save'ie.
Łucznicy w gotowości. Nie mogę wycelować, ser. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, tu.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Tam nie. Dobra, a tu dacie radę jeszcze?
Odszukać cel.
Ja bym jeszcze tych wybił. Ale widzę, że tu ciężko idzie. Nie dolatują już te strzały. No, nie chcą ich zestrzelić. Można jeszcze zrobić tak czasami.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Czyli, że atakować na miejsce. O, ale to w ogóle nie idzie, widzę. No, to całkiem nie idzie.
Jakieś polecenia?
Chyba że kawałek dalej.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
O, mogę tam strzelać. Patrzcie. Traficie? No, wygląda jakby niektóre miały dolecieć. Ale chyba średnio. Dobra, więc tutaj nie.
Czekamy na rozkazy.
Okej. A wydaje mi się, że podejście już bliżej będzie wywoływać wrogów, nie?
Łucznicy w gotowości. Mój łuk. Jakieś polecenia?
Do strzału.
Czekamy na rozkazy. Nie mogę wycelować, ser.
Nie.
Nie mogę wycelować, ser.
Nie.
Nie mogę wycelować, ser.
O, tu już chłop podszedł.
Tak? Ruszamy natychmiast.
No właśnie, już przegięta pałka.
Wyruszamy.
Dobra, ale ogólnie i tak nieźle. Tu trochę strąciłem łbów, tam trochę strąciłem łbów.
Łucznicy w gotowości.
No możemy jeszcze przygridować i spróbować paru zdjąć.
Szybki marsz!
Skoro podeszli.
Ruszać się!
Bo jak podeszli...
Czekać, aż podejdą bliżej.
O. Jak podeszli, to będzie ich łatwiej ściągnąć.
Na ramię broń! Gotowi do boju, sir. Na pozycjach. Uwaga!
Uwaga, hop.
Szybki marsz! Sir.
Hop.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Już tam zmierzamy. Jakieś polecenia?
Na ramię broń! Nie mogę oddać strzału.
Hop. Sięgniecie, sięgniecie.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Oj, nie za daleko.
Celować spokojnie.
Dobra, nie. Czyli tam jedno pole dalej jeszcze jest ok.
Gotowi do boju, sir.
Tam strzelamy, łucznik już połowa H P.
Tak? Już tam zmierzamy.
To jest zabawa, słuchajcie. Zachciało się bardzo trudny poziom, to mam.
Strzały gotowe.
No, ale widzę, że mają tu problem. Odrobinkę.
Łucznicy w gotowości. Nie mogę wycelować, ser.
Tam sięgniecie? O, tu sięgacie, patrzcie. Tylko trzeba zrobić pach, pach.
Mój łuk będzie ci służył. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Nie mogę wycelować, ser.
Tu i tu.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Tu i tu.
Nie mogę wycelować, ser.
Super. Ta, zabijecie go. To trochę zabawy, ale
Strzelać nie mogę wycelować, sir.
to jest taki challenge, słuchajcie, jak dużo ludzi wilka uda się pokonać.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Strzały.
No tak to jest często z tymi trudnymi misjami.
Że trzeba trochę je tak podziubać, pobawić się, pokombinować.
Jakieś polecenia? Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Kurde, no ale to czy mi się chce tego łucznika tak orać przez pięć minut?
Czekamy na rozkazy. Nie mogę wycelować, ser.
Dobra, ma już pół H P, to już go dokończę.
A? Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
No i potem chyba już y, damy sobie spokój, bo ja myślę, że i takich już
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
fajnie załatwiliśmy.
Odszukać cel. Nie mogę wycelować, ser.
I będziemy mieli mocno ułatwione zadanie.
Celować spokojnie.
Tu sobie jeszcze troszkę postrzelamy. Taka to zabawa z tą twierdzą, ale ja nawet lubię takie rzeczy.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Jest w tym coś takiego satysfakcjonującego, bo to jest takie, wiecie, jak robienie jakiejś misji perfekcyjnie, albo takich achievementów, gdzie właśnie niech ci nie zginie żadna jednostka czy coś.
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Nie mogę wycelować, ser. Mój łuk będzie ci służył. Karbować strzały.
O, a tu też możecie spróbować, patrzcie. A to już jest cenne, bo to jest kusznik. Ale chyba średnio nam idzie. No.
Panie.
To nam średnio idzie.
Nie mogę wycelować, ser.
Tutaj to w ogóle nie dolecę, jak dam na wieżę.
Nie mogę wycelować, ser.
Ale ten za to dostaje.
Odszukać cel.
Hop. No ale kusznika nie sięgniemy.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Dobra, dobijcie tylko tego, bo już ma zdrowie na czerwonym.
Jakieś polecenia? Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Chociaż tyle zróbmy. Ale to ciekawe, że raz go da się zaznaczyć, raz się go nie da zaznaczyć, bo ja go klikam wiele razy, wiecie.
Celować spokojnie. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Strzały gotowe.
Czyli jest jakby, są trochę błędy z zaznaczaniem tych, tych.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Nie mogę wycelować, ser.
Trochę są błędy z zaznaczaniem ich, trochę z mierzeniem zasięgu.
Czekamy na rozkazy. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
No, ciekawe. Trochę z celnością tych strzał.
Nie mogę wycelować, ser.
No, już troszkę zostało tylko.
Tak?
<laughs> Ostatni łucznik, który zginie, zanim rozpoczniemy oblężenie.
Karbować strzały. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Tak szczerze, to ja powinienem sobie save'a zrobić, wiecie, już z gotowym tym, tymi typami tutaj, żeby byli zabici, ale no gdzie, gdzie w tym byłby ten fan cały?
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Nie mogę wycelować, ser. Odszukać cel. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
No, o, ile jeszcze? No Jezus, co za chłop wytrzymały.
Łucznicy w gotowości. Celować spokojnie.
To Marcin Dubiel na murach jest, kurwa, niezniszczalny.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Strzały gotowe. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Hop. Był taki błąd kiedyś też, pamiętam, jest, juhu. Był kiedyś taki błąd, że jak nam się kończył kamień w katapultach, to można było wystrzelić krowę i w ostatniej chwili zmienić na zwykły atak i wtedy leciał kamień zamiast krowy.
Ruszamy natychmiast.
piętnaście minut let's playa, żeby kurwa sześciu łuczników i, i dwóch kuszników się pozbyć zwierzę. No to Tomek, brawo. Dobra, tu sobie zrobimy duży zapis, bo to jest start oblężenia. Nagraj. Jak jest ktoś miły, to może timestampa
Zapisywanie.
Dokąd tym razem?
wstawić. I teraz tak, wyślemy z pięćdziesięciu tych.
Na pozycjach. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
My są pałka.
Uwaga!
Mój łuk będzie ci służył.
O!
Wy pójdziecie jak najwięcej smolnych rowów i wilczych dołów tutaj mm, rozbić.
Na rozkaz. Możesz na nas liczyć.
Dobra, lećcie, lećcie.
No to yy, w drogę.
Hop. Poszło, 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 super.
Jeszcze tam przy samym tym nie, nie, nie wzięli.
Dokąd idziemy?
Dobra, jeszcze dziewiętnastu nie będzie za mało. Daj jeszcze paru.
Zawsze gotowi.
No tak z dwudziestu dziewięciu, tak to będzie już ok.
Dokąd tym razem? Już wyruszamy.
Władujemy. Tutaj są te wilcze doły, więc was władujemy tędy tu, żeby tutaj też odpalić, co się uda.
No to yy, w drogę.
Nie wiem, za bardzo się rozeszliście teraz tutaj. O, wilcze doły, super.
W drogę.
Wejdźcie tu.
Znaczy
Kurde, za mało. Dobra, cofnij.
Wczytywanie.
W ogóle zamiast pięćdziesięciu to po prostu od razu wyślę.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Tu jeszcze szesnastu.
Możesz na nas liczyć.
Dokładnie, jak wyślę od razu dużą grupę,
Dokąd idziemy? Czego ci trzeba?
to będzie ok.
Ser? Na ramię broń.
Wy jesteście kontrol jeden.
Zawsze gotowi.
Ta, sześćdziesięciu siedmiu będzie spoko.
Tak, mój władco. Już wyruszamy.
Lećcie tu. Wjazd. Dobrze.
No to
Zmoczę sobie ubrania.
Źle, bo dużo więcej ich zużyłem, a wcale nie aż tak dużo tego odkryłem.
Wczytywanie.
dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. O, możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Dobra.
Zawsze gotowi.
I teraz lecimy raz, dwa, trzy.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Eee, raz, dwa, trzy.
Dokąd tym razem? Tylko, co mamy... Możesz na nas liczyć.
I lecimy. Raz, dwa, trzy.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. O, możesz na nas liczyć. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Kurwa, dalej idźcie, co wy robicie? Dobra, tu git. A, mijają tamtędy. Okej, to niezłe. Ale dalej za mało. Bardziej ja chciałem...
Wczytywanie.
Jezu, może jeszcze trochę ich wziąć.
Dokąd idziemy?
A daj tych drabiniarzy w sumie.
Mamy iść aż tak daleko?
No kurczę, zdecydowanie. Może tych drabiniarzy puszczę pierwszych w ogóle przed włócznikami.
Już się robi, ser.
I zobaczymy, co zrobią.
Oczywiście. Pędzę najszybciej jak mogę.
Oczywiście. Dobrze.
Już się robi, ser.
Lećcie tu. O, ładnie drabiniarze się rozpierzchli.
Oczywiście.
O, o, ale sztos. Ej, drabiniarze Poggers.
Pędzę najszybciej jak mogę. Już się robi, ser.
Nieźle, nieźle drabiniarze.
Dokąd tym razem?
trzy T T tutaj wzięli. To poczekamy, aż to się wypali.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
I puścimy włóczników tutaj.
No to yy, w drogę.
Ekstra. Klasa. No, klasa będzie. Elegancko, dobra. Teraz idą włócznicy.
Tutaj też. Dobrze, super. Jest git.
W drogę.
Jest git. Spawnerowe odpalone. Kurczę, tu jeszcze jest i tu może mi się odpalić, ale no już damy mu spokój.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
dwustu trzydziestu pałkarzy, stu pięćdziesięciu włóczników.
Czego?
Dobra, weźmy tak. Z sześćdziesięciu pięciu pałkarzy.
Ruszać! Tak jest, szef.
No, może troszkę mniej.
O, możesz na nas liczyć.
I z osiemdziesięciu włóczników. I was weźmiemy do przekopania tutaj fosy, żeby zrobić miejsce dla tarana.
My są pałkarze.
Zobaczymy, czy się uda. Tak, wy jesteście kontrol jeden.
Czego ci trzeba?
Dokąd idziemy?
Wy jesteście kontrol dwa. No powinno być ok. Pójdźcie tylko precyzyjnie tędy, żeby tu się na nic głupiego nie nadziać, nie?
No to w drogę.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Dobra, jazda.
Zawsze gotowi.
Czego? Nie znoszę.
Dokąd tym razem?
Tak jest. Świetnie, kopanie.
Najważniejsze pałkarze, żeby poszli precyzyjnie, żeby mi się nie podpalili.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Włócznicy to tam. Pies z nimi, nie? Dobra. Tu jest ok. O, kładą się trochę na wilczych dołach, ale spoko. Tam się podpaliło, tak jak się obawiałem.
Czego ci trzeba?
Stąd was zabieram. Stąd was zabieram też. Kurde, zwolnij tą grę. Nie idźcie tam, cholerni pałkarze. To, że te jednostki tak się rozchodzą przy kopaniu fosy, to jest miazga, nie? Idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam. Idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam. Idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam, tam, kopać fosę. Kop dziurę, kop dziurę. Kop dziurę, kop dziurę, o nieźle im idzie chyba. Kop dziurę, kop dziurę, włócznicy popadali, pałkarze stoją. Kop dziurę, kop dziurę. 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 Kop dziurę, kop dziurę, o kurde. Kop dziurę, kop dziurę. Kop dziurę, kop dziurę. Kop dziurę, kop dziurę. Kop dziurę, kop dziurę. W sumie jak wam tu tak dobrze idzie, kurde, taran jest niegotowy.
Taran uruchomiony.
No, trochę lipa. A taran już by tu mógł podchodzić pomału, nie?
My są pałkarze.
A patrzcie, ich tylu, dużo ich zostało.
Czego ci trzeba?
Więc taran powinien... No, czterdziestu siedmiu ich tu zostało. Szkoda ich na straty spisywać.
Wczytywanie.
Ja y, zrobię bardziej tak.
My są pałkarze.
Zrobię tak, żeby ten taran był już w gotowości.
Taran gotowy, mój panie.
Taran, niech, wszyscy niech już tu będą w gotowości.
Taran uruchomiony.
Tu będzie taran na kontrol cztery.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wy jesteście kontrol dwa, wy tak, kontrol jeden.
Ruchy, ruchy.
Kontrol dwa.
Taran gotowy.
Kontrol cztery jest taran.
Tak jest, szef.
Kontrol trzy będą kolejni pałkarze. Taki oddział do zbierania, wiecie, damage'u.
Albo włócznicy może.
Czego ci trzeba?
No, może włócznicy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wy z taranem pójdziecie. Kontrol trzy.
Tak jest.
Dokąd idziemy?
Żeby go dalej osłaniać i zbierać fokus na siebie. Czyli to jest jeden, dwa tutaj kopią.
To powiedz tylko, co mamy zrobić.
Taran gotowy.
Trójka i czwórka potem będą razem wchodzić. Dajcie mi sekundkę. Soreczki kochani, już jestem z powrotem.
My są
Yy, więc tak, jeden i dwa grupa uderzeniowa do fosy, trójka osłania taran, czwórka to taran.
Dokąd idziemy? Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Następnie yy, piątka to nasze główne siły. Główne siły zaatakują dopiero razem z wieżą oblężniczą, którą z kolei tutaj ukryjemy pod numerem sześć.
Wieża uruchomiona. My są pałkarze.
No a wy to tam nie wiem, ci łucznicy, kusznicy, co z wami zrobić.
Czego ci trzeba? Mój panie, czekamy na rozkazy.
Jakieś polecenia?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
O, dobra, kontrol siedem.
Naprzód.
No nie, no możecie sobie gdzieś tam być do odwracania uwagi. No wlecicie se razem tam z głównymi siłami, powiedzmy.
Taran gotowy.
Dobra, jesteśmy w gotowości, słuchajcie. No to lecimy.
Dokąd idziemy?
Uwaga.
Gdzie jest?
Raz, dwa. No chyba troszkę zbyt obszernie.
Zawsze gotowy.
Idziemy.
O, mój władco.
My są pałkarze.
Do środka was.
Dokąd tym razem?
Mhm.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
I lecicie tam kopać.
Tak było poradź, chłopcu. Możesz na nas polegać.
Kopcie tam. Kopcie tam. Dobra, wjazd.
Potrzebuję trochę
I tutaj zwalniamy. Nie, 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 tam, tam nie, właśnie tego się bałem. Właśnie tego się bałem. Tego się właśnie bałem. Tutaj kopiemy, tutaj kopiemy. Tutaj kopiemy, tutaj kopiemy. Tam do ognia nie, do ognia nie, samobójcy. Do ognia nie, do ognia nie, do ognia nie. Co wy robicie? Co wy robicie? Dobra, teraz jedzie taran i grupa trzecia, która go osłania.
Możesz na
Kurwa, rozchodzą mi się, żeż nie nadążam klikać tych głąbów.
Dokąd idziemy?
Późno taran. Powinienem szybciej go. Wjeżdżamy. O, tutaj trochę przyfajczyli. Trzeba uważać. Tak, tutaj pałkarze są już w gotowości. Dobra, pałkarze wycofam. Taran włócznicy niech osłaniają.
Dokąd tym razem?
Potrzebujesz trochę prawdziwej.
Chociaż dobra, pałkarze też się przydadzą. Żeby ten taran na pewno przetrwał. Bo włócznicy za szybko giną po prostu, nie? Taran musi tu dziurę zrobić, to jest ważne. Ta, wybiegajcie. Odwracajcie uwagę. On niszczy y, tutaj mury. Sejwik.
No, elegancko.
Czego ci potrzebujesz?
Dobrze. Dobrze jest.
Taran gotowy.
O, ale zajebiście. Dobra. Jest miło. Sejwujemy. No i teraz lecimy z głównym atakiem, czyli wy jesteście kontrol jeden, ty jesteś kontrol dwa, no wy jesteście kontrol trzy powiedzmy.
Czego ci trzeba? Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
Dobra. I teraz wieża już powinna móc... O, nie jest za... A nie, może wieża. Może, prawda? No ja myślę.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Jakby wieża nie mogła, to by, to, to by mi było smutno.
Ruchy, ruchy!
Jakbym zepsuł.
Czego? Tak jest, szef. Ha. My są Czego ci potrzebujesz trochę prawdziwej Wieża przygotowana do oblężenia.
No, stu siedemdziesięciu ich jest, to jest konkrecik, słuchajcie.
Czego? Nadchodzi.
Dobra, osłaniać tam.
Wieża przygotowana do oblężenia.
To stanowisko jest
Nie osiągnięte.
Leci wieża oblężnicza. Lecą pałkarze.
Tak jest, szef. Ruszaj się.
Oby tu nie podpalili nic, bo się zrobi przykro.
Wieża przygotowana do oblężenia.
Dobra, nic nie podpalają, jest ok. No i patrzcie na to. Tu już wieżyczka staje.
Wieża przygotowana do oblężenia.
I to oznacza, że my mamy wjazd na mury. Elegancko.
My są pałkarze.
I już w związku z tym z czternastu pałkarzy puszczamy tam.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Może jeszcze trochę, tak, puszczamy tam.
Czego?
Dobra, wy gdzieś tam zbieracie częściowo fokus, spoko. Tak, tutaj lecą pałkarze w większości. Lecą tam. Część idzie tutaj. Zejdźcie tu. Dokładnie, że niby próbujecie tam zaatakować. I niech chłop tu podpali wszystko. Wy lecicie tam. O, dokładnie, zamek płonie, patrzcie. Chłop tu wszystko podpalił. Wy to pięknie sprowokowaliście. Główne siły są tu, stu dziewiętnastu chłopa. Nie schodzicie tam w dół, tylko lecicie tutaj górą. Tych w ogóle ignorujemy. Wy przebijacie sobie tu. Wy przebijacie sobie tam. Nie, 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 nie tędy! Nie przez ogień! Głąby. Co za... Co za głąby, patrzcie, co za głąby. Dobra, ale już się zaraz... Zaraz się już kończy ten ogień, no na szczęście. Co za głupki. Niesłychane, nies, niesłychanie niemądrzy żołnierze. Dobra, ale tu już się ten ogień kończy. Prawda?
No nie no, głupi fest. Dobra, wjeżdżać już do siedziby. Co macie lepszego do roboty? Tutaj to już jest taki ogienek. Więc mam nadzieję, że uda się go olać. O kurde, chyba nie. No, dużo damage'a dostają, ale wieprz więcej. Tak jest! Tak jest, świnko. Eee, kurwa. <laughs> Dobra. No i reszta naszych już tu ginie, ale zrobiła to, co miała zrobić. To najważniejsze.
Jesteśmy zwycięzcami.
Stracone jednostki osiemdziesiąt trzy procent. No mogło to lepiej wyglądać.
Oto wieprz zginął od ostrza twego miecza i już tylko wilk stał na drodze do ostatecznego zwycięstwa. Kiedy pył bitewny osiadł, dotarł do ciebie posłaniec z wieścią, że ser Długoręka z królem opanowali kolejne ziemie. Pętla wokół szyi wilka coraz bardziej się zaciskała.
Tak jest. No, zostały już tylko nasze tereny i wilcze. Więc już niedługo, mój drogi. Misja dziewiętnasta, wilk w klatce.
Zamknij.
Tym się zajmiemy już w następnym odcinku. Póki co dzięki za uwagę. Siemano.